Zaczniemy rozmowę na temat zajęć pozalekcyjnych. Wiele pytań na moim kanale właśnie ma takie pytania. Dbamy jako rodzice o to, aby nasze dzieci były mądre, aby później rozwinęły w sobie takie umiejętności, żeby poradziły sobie w życiu jako osoby dorosłe. Mam nadzieję, ale i świadomość, że coraz więcej osób, coraz więcej rodziców wychodzi z tej otoczki bezpieczeństwa, wychodzi z tej otoczki bezstresowego wychowania, bo była to moda w latach dziewięćdziesiątych, gdzie wyręczaliśmy wszystkie dzieci, wszystkich z wszystkiego, bo myśleliśmy, że dochodząc do wielu rzeczy, dochodząc do majątków, mając wszystko, co potrzeba wokół siebie, oddajemy to dzieciom, aby nie musiały przechodzić tej traumy, przechodzić tej drogi, tak jak my, która była wielokrotnie ciężką drogą, walką o przetrwanie i chcieliśmy uchronić dzieci właśnie przed tym. Ale bezstresowe wychowanie wywarło wielkie piętno na naszych dzieciach i wiele dzieci po prostu nie radzi sobie z presją, która jest na nich. Mając wiele możliwości, mając wszystkie możliwości tego świata przed sobą, mając pieniądze, mając szkoły, mając domy, mając samochody, mamy problem z tym, żeby być sobą. A bycie sobą wydawałoby się nie jest trudne, no bo co muszę zrobić? No urodziłem się, jestem sobą, mam na imię, mam rodzinę i, i co? Chyba wystarczy, żeby być sobą. Ale okazuje się, że bycie sobą to coś głębszego. Cel życiowy to ta siła, którą potrzebujemy, aby wstać rano, aby podnieść się i wiedzieć, po co tu jesteśmy, co mamy do osiągnięcia. I cel życiowy w moim przekonaniu to coś, co związane z innymi ludźmi. Neurobiolodzy już wiedzą i osoby, które zajmują się mózgiem, że my jesteśmy ludźmi społecznymi. Nasze mózgi są społeczne, więc do funkcjonowania potrzebujemy innych ludzi. To właśnie dzięki temu, że się łączyliśmy w grupy, przetrwaliśmy jako gatunek, rozwinęliśmy się do tego poziomu, który mamy obecnie, ponieważ tworzyliśmy miasta, ponieważ tworzyliśmy, budowaliśmy budynki, tworzyliśmy kulturę i przez to, że byliśmy w grupie, przetrwaliśmy. Osoba która jest w pojedynkę, tak naprawdę nie osiągnie nic. Mając pieniądze możesz kupić wszystko, ale to nie pieniądze pozwalają przetrwać, tylko motywacja, siła, wiedza i chęć. Można powiedzieć, że lew w pojedynkę jest silny, ale przeciw dwudziestu, trzydziestu osobom nie da rady. Jedną, dwie, trzy osoby lew jest w stanie ogarnąć, ale w grupie jesteśmy silni. I właśnie to świadczy o tym, jacy jesteśmy jako ludzie, jakie mamy mózgi, jakie mamy potrzeby. Potrzeba przynależności, potrzeba uczestnictwa w sporcie. Sport jest właśnie jednym z najlepszych miejsc, gdzie dzieci doświadczają emocji, doświadczają porażki, doświadczają sukcesu, przynależności do grupy i wszystkie te potrzeby, które dziecko ma, jest zaspokajane w uczestnictwie sportowym. My często o tym zapominamy, myśląc, że sport to tylko piłka, bieganie, spocenie się, syneczek, córeczka się spocą, przeziębią i nie będą mogły iść na angielski. Ale czasami ukrywamy emocje przed dziećmi. W szkole tych emocji praktycznie nie ma, ponieważ tam jest tylko odtwórcze siedzenie, siedzenie w ławce. Na angielskim jest też nauka. I gdzie twoje dziecko ma przeżywać? Gdzie twoje dziecko ma przeżywać porażki, e, sukcesy, zakłopotanie, współpracę, uczestnictwo w grupie, pewne obowiązki wynikające z zadań tam. Jeżeli lekcje, e, wychowanie fizyczne, treningi pozalekcyjne są dobrze prowadzone, to na takich zajęciach jest naprawdę wszystko. Od myślenia po uczestnictwo, po kompetencje społeczne, naprawdę jest tego mnóstwo. Więc gdziekolwiek byś nie zapisał, gdziekolwiek twoje dziecko by uczestniczyło w kulturze fizycznej, w zajęciach sportowych, to patrz na to, aby rozwijano tam wszystkie kompetencje. Nie tylko trenowano jakiś sport konkretny, zajeżdżało twoje dziecko jako ciało, tylko czy twoje dziecko przychodzi, rozmawia o treningu, przeżywa te zajęcia, czy ma jakieś przemyślenia z tym związane i po prostu czy rośnie, czy każdy taki jeden trening rozwija cokolwiek, czy chodzi i jest bez przemyśleń, rozwala ci chatę w domu, ponieważ ktoś tam coś nadszarpnął, ale ani nie zmęczył e, układu nerwowego, ani nie zmęczył ciała, a tym bardziej nie wprowadził dziecko do myślenia i nie ma żadnych to dziecko przemyśleń. Sport po, powinien rozwijać wszystko: emocjonalność, układ e, odpornościowy, ułatwiać wzrost i, i wiedza.
Dlatego jeżeli masz więcej pytań na ten temat, zapraszam Cię do subskrybowania, komentowania, udostępniania. Daj lajka, jeżeli była tu wartość i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymaj się, do zobaczenia, cześć.